Czwarta kolejka sezonu w drugiej lidze nie przyniosła żadnego zaskoczenia, jeżeli chodzi o tegoroczne występy ostrzeszowskich ping-pongistów. W ostatnią sobotę października U K S Piast Poprava zanotował kolejne efektowne zwycięstwo. Tym razem goryczy porażki zaznała drużyna Wametu Dąbcze. Ostrzeszowianie pozwolili gościom na zdobycie zaledwie jednego punktu, a stało się to jeszcze przed deblami, kiedy to Jakub Werner po emocjonującym starciu uległ dwa do trzech Michałowi Krzyżanowskiemu. Ostatecznie U K S Piast Poprava pokonał drużynę zajmującą trzecie miejsce Wamet Dąbcze dziewięć do jednego.
Wamet Dąbcze wzmocnił się zawodnikiem Michałem Krzyżanowskim z Daszbur Karniszewice, z Kubą Matkowskim tak samo, więc jest inny skład niż w tamtym sezonie. Bojowo byliśmy nastawieni i od początku skoncentrowani.
Do drużyny z Ostrzeszowa ku wielkiej radości kibiców i zawodników powrócił Zbigniew Kaczmarek, dla którego był to pierwszy występ w tym sezonie. Obawiali się go również rywale z Dąbcza, którzy mimo porażki nie załamują się i mają przed sobą jasno postawione cele.
Doświadczenie kolegi Kaczmarka tutaj w deblu zwłaszcza wzięło górę. Zagrał rewelacyjny mecz, poprzedni, poprzednie mecze, pojedynki indywidualne również w większości dla drużyny gospodarzy. Plan jest taki, żeby spróbować zawalczyć o, o baraże, o to, żeby zagrać, mieć możliwość zagrania w barażach o pierwszą ligę. Zobaczymy, zobaczymy co z, co z tego wyjdzie, będziemy się starać ze wszystkich sił.
To zwycięstwo dla gospodarzy było szczególne, ponieważ mecz z trybun oglądał Tomasz Kotowski, zawodnik grający obecnie w polskiej Superlidze, a dokładniej w klubie Energa Manekin Toruń, który w swoim sportowym C V ma takie tytuły jak drużynowy wicemistrz Europy, czterokrotny mistrz Polski kadetów czy między innymi dwukrotny mistrz Polski seniorów w grze podwójnej.
Pierwszy raz jestem na ziemi wielkopolskiej na meczu drugiej ligi. Akurat trafiło się tak, że jest mecz na, na, na szczycie, mecz o mistrzostwo drugiej, drugiej ligi. Dwie, dwie dobre drużyny na wysokim poziomie, także jest na co popatrzeć.
Zaproszony gość w Ostrzeszowie spędził kilka godzin i podczas jego wizyty w planie były takie atrakcje jak trening z zawodnikami czy mecz pokazowy. Kotowski jeszcze tego samego dnia wracał do Torunia, ponieważ w niedzielę musiał zameldować się w Gdańsku, gdzie rozgrywał ze swoją drużyną mecz ligowy. Była to pierwsza taka wizyta w ramach akcji Mistrzowie w Ostrzeszowie. Jak zapewnia prezes Jarosław Krzywaźnia, nie ostatnia. U K S kolejny swój mecz rozegra trzynastego listopada. Wyjazdowym przeciwnikiem zespołu będzie wicelider Polonia Śmigiel.